Witam Was i na Wasze zdrowie. Kolejny temat, rutyna, ale reszta zapomniałam.
Witam Was. Tak jest. Dzisiaj codzienna rutyna, ponieważ bardzo często pytacie nas, na przykład też i ją, dlaczego ma taką figurę i tak dalej, i tak dalej, jakie ćwiczenia wykonuje i nie wiadomo co jeszcze. Moi drodzy, przede wszystkim tutaj jest ważne, konsekwentne postępowanie ze sobą samym. <clears throat> Załóżmy, jeżeli decydujesz się na robienie ćwiczeń, to nie możesz teraz zapytać się na przykład mnie, ile ja zrobię pompek, ponieważ jeżeli ja ci powiem na przykład 100, a ty zrobisz 2, 3, będziesz zawiedziony. Nie będziesz w stanie zrobić na przykład 100 pompek. O co w tym chodzi? Zrób tyle, ile potrafisz, ale rób to konsekwentnie. Każdego dnia. Nie, dzisiaj nie zrobię, bo załóżmy jest jakiś fajny film w telewizji. Następnego dnia pomyślisz, a nie, dobra, dzisiaj nie zrobię, bo jestem zmęczony po pracy, a dzisiaj nie zrobię, bo jestem najedzony i tak dalej, i tak dalej. Szukamy wymówki, żeby tego nie zrobić. Także nie pytaj o ilość, tylko zrób tyle, ile potrafisz. Ale rób to codziennie. Bądź sam dla siebie konsekwentny. Jeżeli teraz przechodzisz na jakąś dietę, załóżmy, wykluczysz zboże całkowicie, czyli tam chleby i tak dalej, i tak dalej, to trzymasz się tego konsekwentnie codziennie. Ponieważ jeżeli jeden dzień znowu sobie zjesz na przykład jakiś chleb, to ci się to wkradnie do rutyny i będziesz szukać wymówki po to, żeby znowu móc to zrobić. A załóżmy, że miałem taki dobry dzień, wszystko było super, to mogę sobie zjeść jakąś bułkę dzisiaj jeszcze w nagrodę. To ci się będzie wkradać non-stop. Nie będziesz konsekwentnie działać. I wpadniesz w swoją starą, codzienną rutynę. Dlatego musisz konsekwentnie trzymać się swoich postanowień. Jeżeli chcesz osiągnąć na przykład taką figurę, jak ona ma, co jest możliwe nawet i w tym wieku, jak sami widzicie, to musisz po prostu konsekwentnie działać.
Ale
Nie możesz siedzieć i zazdrościć teraz, że ktoś to ma, a ty tego nie masz, ponieważ to jest twoja własna decyzja. Twoja własna silna wola, czy ty to chcesz osiągnąć, czy tego nie chcesz osiągnąć.
czy ty pamiętasz, wczoraj był facet, kobiet i mały chłopak i kobieta miała taki purpurowy coś. Co się stało?
No patrzyła bardzo zazdrośnie na nią, że ma taką po prostu figurę.
Startowało tu, na moją głowę, na mój włosy, później na to, co jest do karmione dzieci, później na mój brzuch, na moją nogę, później z powrotem na mój brzuch i ja myślałam, hej, ben ik hier op een veemarkt voor een tekeurstelling of zo?
Poczuła się jakby na jakiejś wystawie zwierząt, że ktoś ją ocenia po prostu, ale tu już było widać na twarzy, ponieważ ta pani no, miała już sporo kilogramów za dużo na sobie i było to widać i było to czuć po prostu już taką aż zazdrość z oczu, że jak ty możesz tak fajnie wyglądać, a ja jestem taka duża. Moi drodzy, to jest tylko i wyłącznie wasza decyzja. Wy wszystko macie w swoich rękach, każdy może to osiągnąć.
So,
Jest masa przykładów ludzi w starszym wieku, 60, 70, 80 lat,
który robię szpagat.
nie, którzy pobili rekordy świata w różnych dziedzinach.
Też.
Po prostu wzięli się za siebie, zaczęli ćwiczyć i dali radę w tym wieku. Dziadek taki napompowany, że mi jeszcze dużo do tego brakuje, takie mięśnie. Dał radę, dał radę. A na początku był przeciętnym, zwykłym dziadkiem. Ale silna wola, konsekwentność i wszystko można osiągnąć.
Również, kiedy ja zobaczę na większość ludzi w dzisiejszych czasach i to mnie interesuje, czy jest kobiet, facet albo dzieci. Ile godzin konsekwentnie wy siedzicie z tyłu telewizorem. Zobaczcie wszystkie wiadomości na telewizorem. Mówicie wszystko od innych ludzi. Macie wszystko pomieszane jedzenie każdy dzień. Idziecie ileś razy tygodnie, miesiące albo na rok na badania krwi, badania stolec, badania siusiu, badania cukrociowocica i tak dalej, i tak dalej. Ale to jest konsekwent, to jest super od was. Naprawdę jestem teraz tak serio? Nie, oczywiście nie. Ale to jest wasze Konsekwentność i wy zbierajcie sam ten konsekwencje od waszej decyzji na wasze życie. Bo to nie jest moje życie, to było nasz styl życia. My też byliśmy tych razy na ten literki.
No tak, kiedyś tam się non-stop odżywialiśmy.
Tak.
Ale moi drodzy, kiedyś musicie zrobić po prostu tak. Jeżeli chcecie być zdrowi, chcecie mieć dobrą figurę, dobrze się czuć samym sobą, to musicie wziąć tą rękę, zrobić pięść i po prostu uderzyć w stół. I mówisz, koniec, dzisiaj tego nie jem. Od dzisiaj nie ruszam chlebu, więcej już go nie wezmę do ust. I trzymać się tego. Ja mam 12-13 lat bez chleba. Wziąłem po prostu tą rękę, walnąłem w stół i mówię, nie będę jeść chleba. I koniec. I go od tego czasu nie wziąłem ani razu do ust. Ani razu. To nie jest tak, że dzisiaj, ach, wiesz co, dzisiaj nie mam czasu na nic innego, zjem kromkę chleba. Nie, nie zjem tej kromki chleba. Nie chcę jej widzieć na oczy, ponieważ wiem, że ona mi zaszkodzi. Konsekwentność i tego się trzymać. Chcesz osiągnąć jakiś cel. Wszystko jest możliwe, wszystko możesz osiągnąć. Nie ma rzeczy niemożliwych. Wszystko możesz osiągnąć, co chcesz. Ale konsekwentnie postępuj z samym sobą, uczciwie z samym sobą. Nie oszukuj sam siebie. Nie szukaj powodów, żeby coś móc zrobić, że po prostu oszukujesz sam siebie wtedy. To nie ma sensu. Bądź ze sobą uczciwy.
Słuchaj, ten ludzie, którzy są zazdrośni na nasze życie, bo on ma żonę, która jest starsza od niego. No i co? To było nasza decyzja.
No, bardzo dobra decyzja. <laughs> Jedna z moich najlepszych. <laughs>
Ile energii ja mam? Bo to
Za dużo. <laughs>
tak jest. Bo również są takie pytania, jak to jest możliwe, ty masz tylko jedno raz dziennie jedzenia i ty robisz takie duże prace, bo ja nie siedzę na moje leniwe 4 literki, siedziałam za duży czas na moje 4 literki. Tak. Jadłam wszystko syfę. Tak. Dlatego miałam taki baarmoederverzakking.
Wiele różnych problemów, jak na przykład obniżenie macicy i wiele, wiele innych. W pewnym momencie nie miała wcale już na nic energii i po prostu cały dzień po prostu przeleżałaby w łóżku najlepiej. Więc po prostu walnęła tą pięścią w stół i wzięła się za siebie i efekt jest widoczny.
Tak. Nie pytaj, ile godziny ja śpię, Bo ja śpię mniej godziny niż mojego męża. Nie pytaj, ile kalorii ja jem dziennie, bo ja nie liczę kalorii. Ja liczę na to, co moje ciało od ten moment potrzebuje. Jeden raz to mogę będę tylko i wyłącznie 10 do 15 jaj. Następny dzień na przykład tylko i wyłącznie tłuszcze ryba. Tak, o taki een blikje gewoon.
Tak, na przykład z puszki. Także po prostu postępuj konsekwentnie.
Tak.
Z samym sobą. Nie oszukuj się.
I ja jeszcze nie pomieszam. Dobra, tyle na dziś, bo to ja myślę, to jest wystarczy.
Tak. Trzymaj po prostu swój cel na oczach i działaj konsekwentnie.
Tak.
Nie oszukuj się.
Dobra.
Trzymajcie się. Hej.
Pa.